Hello, doleciałyśmy. Jesteśmy na Krabi. Jesteśmy w prześlicznym hotelu, więc zrobimy szybki room tour. Hello! <laughs> Tutaj mamy toaletkę. Bardzo fajna. I co mamy dalej?
Tak, teraz mamy tutaj umywalkę, lusterko. Tak to wygląda. Tutaj po prawej mamy szafę i w niej mamy jakieś tam rzeczy nasze. Uwaga, uwaga. Tutaj mamy taki taras.
Tutaj są takie drzwi i one się otwierają.
<laughs> Tak.
I uwaga, to jest hit. Tu mamy łazienkę na świeżym powietrzu. Uwaga, tu jest właśnie toaleta, prysznic i gwóźdź programu.
Czyli wanna.
Wanna.
Przeogromna.
I tutaj są drugie drzwi, które się, jak się otworzy, to wchodzimy do naszego pokoju. Mamy przeogromne łóżko, jest potężne.
Tak.
Ale to są gekony.
Tak, pierwszy i drugi. Więc miejmy nadzieję, że żaden dzisiaj nie zamieszka z nami w pokoju. O, tam jest jeszcze trzeci.
O.
O, i czwarty. Wow.
Gdzie czwarty?
Patrz, i piąty idzie, i szósty.
O!
O matko. Mam nadzieję, że żaden po prostu dzisiaj nie postanowi z nami zamieszkać, bo ja nie wiem, kto nas uratuje. Nie będę to na pewno ja, wydaje mi się, że Maja też.
Ja też nie.
Oglądałyśmy wcześniej hotel, to tutaj wstawiali zdjęcia i na przykład ja widziałam takie te warany sobie tutaj po tarasie, albo widziałam też na niektórych małpy, więc jestem ciekawa.
Tak, dlatego cieszymy się, że mamy, odnośnie tych waranów, że mamy pokój na piętrze, bo może waran i...
<laughs> Tak, tak. Już wolę te gekony zdecydowanie.
O, patrz, tutaj idzie też po suficie.
Kolejny idzie.
Idziemy do 7-Eleven. Mamy nadzieję, że po drodze nic nas nie zje, bo już jest, robi się ciemno.
To się dygam, że coś tu zaraz z krzaków wyskoczy. Tak, już doszliśmy do analizy, że to raczej na pewno są jakieś zwierzęta. Te dźwięki, które są wydawane. Ale jakie? Nie mam pojęcia.
7-Eleven i jesteśmy przed lodówką z tostami, tymi słynnymi tostami, które się wszędzie na TikToku pokazują. My dzisiaj rano w Bangkoku jadłyśmy te tosty, bo były z serem, były bez mięsa.
Że to nie może być na słodko, Jezu, to było tak okropne.
To smakowało jak gofr z budyniem, dosłownie. To był gofr z budyniem.
A obie nienawidzimy budyniu.
Tak, to prawda.
<laughs>
Sobie wezmę chyba właśnie takiego tosta serowego.
Ja się zastanawiam nad tym, albo nad takim samym, albo nad tostem z serem i szpinakiem.
Kalinka się zastanawia. Taki tost 35 batów to jest około 3,5 zł nasze. 3,50.
O, posłuchamy tego. Chciałbym przypadkiem cię spotkać na mieście.
<laughs> Hello!
<laughs> Dobra. O, czekaj, przyniosę zakup. Ja sobie wybrałam taką do picia herbatkę zieloną.
Do picia. Ja wzięłam sobie oczywiście wodę kokosową. Tak wygląda.
Ej, mega dobre to.
Tak?
Mhm, zobacz sobie. Spoko, spoko, smakuje jak woda i ma tylko taki posmak takiej zielonej herbatki, dosłownie tylko.
Nie smakuje mi to. Ocena tostów. Ja oceniam tosta 7 na 10.
Ja oceniam chyba 6 na 10.
A który ci bardziej smakuje?
Choć jakbym miała ułożyć, to może twój później z serem i szpinakiem i później ten z serem sam.
A może chcesz zrobić podmiankę, bo mi twój z serem bardziej smakuje.
<laughs> Wymianka.
Wymianka.
Spoko.
Mamy nietoperza. Nietoperza nad kibelkiem. Chciałyśmy się wysikać, a się nie da, bo nietoperz okupuje toaletę.
Ale przy tak coś
Więc chcemy go wygonić. Stwierdziliśmy, że zapalimy wodę. Zapalaj tą wodę, Kalina. <laughs> Załączaj.
się patrzy się.
Jest 2:30 w nocy. A my czekamy, aż przyjdzie ktoś z recepcji, ponieważ na naszym suficie wisi nietoperz. Nowy przyjaciel idzie za nami. Jak go nazwiemy?
Nie. Coś Batman. Batman.
O nie!
Ewidentnie. Ja się w przygodzie, to ja się cieszę, że dzisiaj spotykamy kotka.
<laughs> A nie jakieś inne zwierzę. W ogóle chyba nie wytłumaczyłyśmy, jak to się stało, że ten Batman, znaczy ten nietoperz nas znalazł po prostu w pokoju. To było tak, że siedziałyśmy na kuźwa, oglądałyśmy nasze filmiki z Bangkoku. I w zasadzie to ja już się miałam iść myć, ale Maja powiedziała mi, że ej, dobra, to jeszcze tylko pójdę siku i możesz się myć. Przychodzi do mnie. Ej, Kalina, tam wisi nietoperz, <laughs> wisi na toalecie nietoperz. A ja mówię, no nie, że ja też muszę bardzo siku. I to co my teraz zrobimy? Bo ja w życiu bym nie wyszła pod tą toaletę, po prostu jak on wisi nade mną. <laughs> Się bała, naprawdę nie wiem czego, ale bym się bała. Tak. No i postanowiłyśmy, że obok jest prysznic, tak? I że włączymy wodę. No oczywiście, kto to zrobi? Że ja to zrobię.
No a kto się miał iść myć?
<laughs> Tak, ja tu stoję, ja tu stoję.
Kto się miał iść myć?
<laughs> Włącz ten prysznic, tak, to go pogoni. Tak, no, więc tak, odkręciłam tą wodę i zaczęłam po prostu, że tak powiem, biec i szybko do pokoju. Ja już wiedziałam, że on się ruszy, <laughs> że mnie goni. Ja no, zaleci po prostu razem ze mną. Zaczął nade mną latać w ogóle po prostu. Ja nie wiedziałam, gdzie jest Maja. I nagle patrzę, a Maja jest schowana za zasłoną. W taki sposób znalazł się on w pokoju. Zaczęłam i nas wyratował.
Powtórkę z rozrywki mamy trochę.
Tak, kolejny wieczór, kiedy nietoperz postanowił zamieszkać w naszej łazience. <laughs>
Ja nie wiem, ten nietoperz po prostu chyba uwielbia naszą łazienkę. Ale jeszcze naprawdę nie miałabym problemu z tym, gdyby on ogólnie był w łazience. No bo ta łazienka jest otwarta, gdyby wisiał sobie nad wanną, spoko. Ale czemu on musi wisieć po prostu w kabinie kibelkowej? Nie można się ani wysikać, ani iść się wykąpać, bo prysznic jak włączysz, to nietoperz zacznie latać.
No.
Bo tak wczoraj zrobiłyśmy. Włączyłyśmy prysznic, bo też wisiał nad kibelkiem.
Jest. No wisi tam, no wisi, no otwieram drzwi, patrzę na niego, on patrzy na mnie, no.
Dzień trzeci rozpoczęłyśmy od wynajęcia skutera, aby mieć większą swobodę w poruszaniu się po mieście. Następnie wybrałyśmy się do sanktuarium słoni, w którym mogłyśmy spędzić z nimi trochę czasu. Przy wyborze sanktuarium bardzo zależało nam na tym, aby była to przestrzeń, w którym słoniom nie dzieje się żadna krzywda. W miejscu, które odwiedziłyśmy, pracownicy opiekują się słoniami, które zostały ranne. W trakcie naszej wizyty pani opowiedziała nam wiele ciekawych informacji na temat mieszkających tam słoni. Okazało się, że zwierzęta te są bardzo uczuciowe i szybko się przywiązują. Wracając do hotelu, pojechałyśmy zobaczyć lokalne świątynie, a wieczorem wybrałyśmy się na nocny market.
Hello! Witamy w kolejnym dniu.
<laughs> Tak.
<laughs> Idziemy właśnie na śniadanie. Mamy jakieś 10 minut, żeby zjeść śniadanie, bo później o 8 przyjeżdża po nas transport.
Tak, jedziemy na wycieczkę całodniową, prawie półdniową.
No. Jedziemy na wyspy, zobaczyć wyspy tutaj dookoła. Będzie ich całkiem sporo. Jedna z małpkami. Kalina się bardzo cieszy na małpki.
Tak, tak.
Cały czas mi mówi, że ona chce zobaczyć małpki, więc już
Nie, ja lubię bardzo po prostu, jak jestem na jakichś wyjazdach, oglądać jakieś zwierzaczki, spotykać.
mamy odhaczone słonie po wczoraj. To jeszcze nam teraz tylko zostały małpki, co? Warana też już widziałyśmy.
Tak.
No. Tam stoi nasz skuter. Wynajęłyśmy wczoraj skuter.
Tak. <laughs> Żadna z nas nigdy nie jeździła na skuterze, ale całkiem dobrze nam poszło mimo wszystko, bo obejrzałyśmy filmik na YouTubie.
Tak, to prawda. Szybki tutorial.
Do pierwszego przystanku, w którym będziemy się zatrzymywać. Możemy tutaj właśnie wyjść sobie i popływać.
Przed tym kanałem woda ma głębokość 20 metrów w dół, a tutaj w tym kanale tylko metr w dół. I że każdego ranka tutaj w ogóle nie ma wody, nie można przepłynąć, jest sam piasek. No ale z czasem ta woda po prostu idzie do góry i da się przepłynąć.
Tak, jesteśmy też bardzo blisko już Malezji.
Tak, pan mówi, że chyba ile? 300 kilometrów?
No, coś takiego. No, żeby nie Jesteśmy na wycieczce, teraz mamy przystanek i sobie nurkowałyśmy fajnie. Wzięłam telefon do wody i przychodzi mi powiadomienie z Kiwi. Twój lot jest opóźniony na ten moment.
Bo dla rozjaśnienia za niecałą dobę miałyśmy lecieć dalej.
Tak, w kolejne miejsce. Ja sobie tak myślałam, dobra, okej.
Ja nie wiem, czy nas słychać, bo tu jakieś takie ptaki bardzo śmieszne.
<laughs> Tak, idzie do nas.
Faktycznie do nas idzie.
I nie, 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 nie ma. Lubię bardzo po prostu, jak jestem na jakichś wyjazdach, oglądać jakieś zwierzaczki, spotykać. <laughs> Tak myślałam, dobra, może to jakieś 30 minut, 45 minut, bo już miałam taką sytuację, że to było dosłownie pół godziny chyba.
Tak.
I nie byłam w stanie tego sprawdzić, bo byłyśmy obie w wodzie i stwierdziłam, dobra, jak wejdziemy już na łódkę z powrotem, to sprawdzę. Wchodzę, patrzę w to.
Opóźnienie to 3 godziny 45 minut, więc już nie zdążamy na kolejny samolot.
Tak, ale nie ma szans. No, więc teraz siedzimy.
I teraz przesuwa nam się praktycznie cały plan.
Wszystko. Cały jest takie, że siedzimy sobie na plaży w bardzo ładnym miejscu.
Czy cokolwiek będzie widać, ale muszę wam pokazać, bo mamy nowego znajomego. Tutaj jest tak. Spotkałyśmy go pierwszego dnia, jak tu przyjechałyśmy i codziennie go spotykamy i jak tylko nas widzi, to tak miauczy, jak odchodzimy gdziekolwiek, to chodzi za nami i cały czas nas woła. Tak. Teraz jedziemy co prawda na wycieczkę, na miasto i znowu go spotkałyśmy, tak. O. <laughs> Jak taki słodziak. No co?
Cześć. Taką furę jeździmy, nazywa się Czerwona Strzała.
Tak jest. Wcześniej wspominałyśmy, ale generalnie za wypożyczenie dałyśmy 250 za jeden dzień, czyli około 25 zł.
300 batów, no.
A za przejażdżkę! Nie, to ja znajdę jakiegoś pana, który mnie za darmo <laughs> podwiezie.
Best price, best price for you, my dear. Beautiful, you are beautiful.
Kurde, chciałam. Jesteśmy na warkoczykach. Już kończymy. Panie robią nam po ostatnim warkoczu i zaraz zobaczymy efekt końcowy.
Mega fajnie.
Wróciliśmy z warkoczyku.
<laughs> Wyglądamy bardzo śmiesznie.
Moja ma takie jakieś luźniejsze te warkoczyki. Wydaje mi się, że w sensie, wydaje mi się, że moja wygląda lepiej, bo ja mam wrażenie, jak
Tak. Ja wam właśnie, mi się bardziej podobają Kaliny warkoczyki, bo mają dużo mniej baby hairów, a moje są takie bardzo rozczochrane.
jeszcze do tej spalonej twarzy. Maja mi tak na początku powiedziała, że o, że wyglądasz tak słodko, jak taki robaczek. I rzeczywiście wygląda jak taki ulizany trochę robaczek, ale nie no, mega ładne, fajne. Tak. Tak,
Tak, jedziemy na market, bo jestem głodna.
tak. Hello.
Jesteśmy trochę śpiące, aczkolwiek wczoraj do nocy siedziałyśmy nad lotami.
Wczorajszy wieczór był tak okropny po prostu.
To prawda.
Nie, byłyśmy bez żadnego noclegu, bez żadnych biletów.
Bo generalnie ja nie wiem, o co chodzi, ten wyjazd nas strasznie testuje, ale strasznie i naszą cierpliwość, i nasze zorganizowanie, i Wszystko, naszą psychę.
Mhm. Tak.
To już jest któraś sytuacja. Tak naprawdę od samego początku cały czas mamy jakieś przygody na tym wyjeździe, które po prostu bardzo mocno nas testują.
Prawda.
Mam nadzieję, że to już jest koniec, że już los zobaczył, że się nadajemy na podróżowanie i już, że damy sobie radę. Więc już proszę, proszę przestać nas testować. W każdym razie chodzi o to, że miałyśmy dzisiaj lecieć do Singapuru.
Tak. Chciałyśmy zwiedzić Singapur sobie, lotnisko, wyjść na miasto wieczorem.
Miasto.
No ogólnie po prostu znaleźć się w Singapurze.
Miałyśmy lecieć do tego Singapuru przez Malezję. Ale okazało się wczoraj w wodzie na wycieczce, że nasz lot do Malezji jest opóźniony.
Tak. To nie opóźniony pół godziny. Jest opóźniony 4 godziny.
4 godziny. Więc nie zdążamy na lot z Malezji do Singapuru.
Mhm, dokładnie.
O, nasza kicia.
No. Oj, ej, przynieśmy jej teraz coś, co?
Dobra, tylko musimy tak dobrze.
Takiego malutkiego ze śniadanka. Boże. O, ona cały czas tęskni za nami. Codziennie ją spotykamy. Codziennie.
No.
I jeszcze jak ją pogłaszczę się, to ona później za nami chodzi i miauczy cały czas.
Tak. Idziemy pożegnać się z naszą furką.
Tak. Niestety.
Będziemy tęsknić.
<laughs>
Mam nadzieję, że jakaś równie fajna nam się trafi w naszej dalszej części podróży.
Tak. Oraz mamy nadzieję, że <laughs> tak, właśnie, że jak już dotrzemy, o ile dotrzemy, oj, przepraszam, o ile dotrzemy, to że znajdziemy jakieś zastępstwo.
Oho, nasza pisica.
O!
Chodź, jedziemy, nie ma czasu.
Czekaj, trzeba ją pożegnać, bo dzisiaj wylatujemy. <laughs>
Mamy oddać skuter. To nie jest nasz skuter. <laughs> Gdzie jest nasz skuter? Hello. Tu jest.
Jezu, o, możemy powiedzieć już o czym? A jak wracałyśmy wieczorem już z nocnego marketu, spotkałyśmy takiego węża, ale takiego, że był ogromnie gruby i no chyba... <laughs>
Body shaming.
Nie no, ale w sensie takiego wielkiego węża i miał ile? Myślę, że mógł mieć z 2 metry. Myślę, że mógł mieć z 2 metry, może z półtorej. Nie chcę przesadzać, ale ja w życiu nie widziałam takiego węża na żywo. Nawet nie wiem, czy widziałam serio takiego węża w tym. W zoo.
3 godziny wyjeżdżamy.
Tak jest.
Nie jesteśmy jeszcze spakowane, ale idziemy na basen. Wracamy z basenu, byliśmy na basenie. Idziemy teraz do pokoju się pakować.
Tak, dokładnie.
I za 3 godziny wyjeżdżamy na lotnisko. Trzymajcie kciuki.